Cześć, witamy w kolejnych Uczniach Heweliusza. Dzisiaj porozmawiamy o świetle i dowiemy się o nim prawie wszystkiego. W związku z tym jest tutaj z nami Magda, która na co dzień prowadzi warsztaty w Hevelianum. Na początek zapytam Cię, co to jest światło?
Światło jest to promieniowanie elektromagnetyczne, które rozchodzi się w przestrzeni w postaci fal, tak jak fale na powierzchni wody. Z tym, że światło nie potrzebuje wody, ani nawet powietrza, żeby się przemieszczać. Wystarczy wyjrzeć wieczorem na rozgwieżdżone niebo. To jest najlepszy przykład na to, że światło podróżuje nawet przez próżnię. Widzimy gwiazdy nawet z najbardziej odległych galaktyk w naszym wszechświecie.
Światło to fale, tak jak mówisz, ale chodzą też słuchy, że światło to też cząsteczki. Jaka jest prawda?
Światło ma taką wyjątkową naturę, że w zależności od tego, jakie doświadczenie chcemy przeprowadzić, może być falą, ale może się też zachowywać jak cząsteczki. Cząsteczki, z których światło się składa, nazywamy fotonami.
Mówiłaś o promieniowaniu elektromagnetycznym. Czy całe promieniowanie elektromagnetyczne to światło widzialne dla ludzkiego oka?
Światło jest falą poprzeczną, czyli tak jak ta fala na sprężynie, porusza się od ręki do ręki, chociaż sprężyna skacze góra-dół. Ruch odbywa się w poprzek, czyli jest to fala poprzeczna. Fale elektromagnetyczne mogą być długie i nieść małą dawkę energii, albo mogą być krótkie, ale częste i bardzo energetyczne. To, co widzi nasze oko, to jest tylko malutki wycinek całego promieniowania elektromagnetycznego. Nie widzimy na przykład promieniowania gamma, które jest bardzo niebezpieczne. Nie widzimy promieniowania rentgenowskiego, które jest na tyle mocne, że przenika przez nasze ciała, dzięki czemu możemy zobaczyć, czy mamy równy kręgosłup. Nie widzimy ultrafioletu, ale widzimy jego wpływ na nasze ciała, wracając z plaży do domu, oglądając naszą piękną opaleniznę. Nie widzimy podczerwieni, ale odczuwamy ją jako ciepło. Nie widzimy mikrofal, ale wykorzystujemy je do podgrzewania jedzenia. I nie widzimy też promieniowania radiowego, które bardzo szeroko wykorzystujemy jako internet, jako GPS-y, jako to, dzięki czemu wysyłamy SMS-y i rozmawiamy przez telefon.
I które z tych fal, które pokazywałaś, to które z tych, o których opowiadałaś?
Najbardziej energetyczne są te najkrótsze fale, czyli gamma. Najbardziej gęste, najkrótsze i mają najwięcej energii. Fale długie, które mają małą częstotliwość, niosą zdecydowanie mniejszą dawkę energii.
I to byłyby fale radiowe.
Fale radiowe.
Wcześniej byliśmy z Magdą w Galerii Ruchu w Hevelianum, gdzie Magda opowiedziała o wszystkich kolorach światła. Zobaczmy teraz ten materiał.
Moje ulubione miejsce w całym Hevelianum. Zdecydowanie.
Jak widzicie, ten tunel zdaje się być oświetlony na biało, ale okazuje się, że światło białe jest złożeniem kilku barw. W tym przypadku wystarczą trzy kolory: czerwony, zielony i niebieski. Blisko źródła widać wyraźnie te kolory, ale już kawałeczek dalej od żarówek, gdzie światła poszczególnych barw się mieszają, wychodzi nam kolor biały. Na przykład światło niebieskie ma największą energię, jest na samym skraju zakresu widzialnego. Kiedy widzimy światło o różnej długości, widzimy kolor będący nałożeniem się, wymieszaniem poszczególnych składowych. Na przykład mieszając kolor czerwony i niebieski, powstaje fioletowy. W zależności od natężenia tego światła będą to różne odcienie, od różowego do fioletu. Kiedy do czerwonego światła dodamy trochę zielonego, powstaje nam światło żółte, pomarańczowe. Kiedy pomieszamy zielony z niebieskim, powstaje nam piękny morski odcień.
Wiemy już w takim razie prawie wszystko o kolorach, ale chciałabym Cię zapytać o tęczę w takim razie, bo światło słoneczne wydaje się białe. Skąd się w takim razie bierze tęcza?
Wyobraźmy sobie każdy kolor światła jako strzałę o innej energii. Gdybym stanęła nad basenem i zaczęła strzelać do wody, strzały przechodząc z powietrza do wody zwolniłyby i zmieniłyby kierunek ruchu. Gdybyś stanęła razem ze mną nad basenem, byśmy strzeliły z różną siłą tymi strzałami, wchodząc do wody odbiłyby się pod nieco innym kątem. Tak samo białe światło, przenikając przez kropelki wody, każdy kolor odbija troszeczkę pod innym kątem, dzięki czemu do naszego oka trafiają pojedyncze barwy, a nie wymieszane, co odbieramy jako światło białe.
Na niebie ani jednej chmurki, pszczoły pracują w pocie czoła. A ja się zastanawiam, jak w ogóle widzą świat pszczoły?
Żeby odpowiedzieć na to pytanie, najpierw należałoby powiedzieć parę słów na temat budowy oka pszczoły, bo jest to tak zwane oko złożone, które składa się z tysięcy maleńkich tak zwanych fasetek, które każda z tych poszczególnych części widzi jakby świat osobno i dopiero mózg pszczoły składa ten obraz w całość. To rozwiązanie ma ten plus, że pszczoła jest w stanie obserwować praktycznie świat dookoła niej w 360 stopni wokół. Natomiast minusem tego rozwiązania jest to, że obraz nie jest tak ostry jak ten, który my widzimy.
A jak z widzeniem barw? Czy widzą wszystkie kolory tęczy?
No tutaj też jest troszkę inna historia, ponieważ te spektrum widzenia kolorów u pszczół jest delikatnie przesunięte w kierunku barw błękitnych, niebieskich, fioletowych, a także ultrafioletu. Pszczoły praktycznie w ogóle nie widzą koloru zielonego, on jest odbierany jako szarość i część kolorów kwiatów, które mamy przy sobie, też dla nich jest niewidzialna, natomiast na niektórych z nich, na płatkach, znajdują się wzory właśnie wyrysowane, które są widoczne w świetle ultrafioletowym i dzięki temu pszczoła jest w stanie nawigować i trafiać bezpośrednio w miejsce, gdzie znajduje się nektar.
Ultrafiolet kojarzy nam się chyba z ciemnością. Czy pszczoły widzą tylko w świetle dnia?
Jeżeli chodzi o niektóre gatunki pszczół, to mają możliwość latania nocą. Wynika to ze specjalnej budowy właśnie aparatu wzroku. Oprócz tych dwójki głównych oczu, o których mówiliśmy wcześniej, złożonych, na głowie pszczoły zlokalizowane są tak zwane przyoczka. Ich zadaniem jest wyłapanie dodatkowego światła i u gatunków tropikalnych właśnie te przyoczka mają dużo większy rozmiar niż chociażby u naszej pszczoły miodnej, dzięki czemu takie gatunki mogą latać nocą, zbierać nektar. Zarówno tutaj mam na myśli noc taką typową, jak i noc rozświetlaną światłem księżyca.
Niezależnie od tego, czy żyjecie nocnym życiem, czy widzicie świat w jasnych barwach, zostańcie jeszcze z nami. Może i pszczoły widzą w nocy, ale ludzie nie. No chyba że w Hevelianum. Aha, zobaczymy się w następnym tygodniu w Uczniach Heweliusza.